Bartosz zadał pytanie o wyjazd za granicę. W pandemii akurat można takie plany posnuć i yy, zbliżyć się bardziej do marzeń obecnie nieosiągalnych. Ale pytanie jest o to, jak zebrać się na odwagę, żeby wyjechać za granicę, a przede wszystkim jaka... Jezus, widać moje pranie. Yy, jak, co, co zrobić, żeby tą odwagę w sobie znaleźć i co zrobić, żeby tą odwagę zyskać? Yy, rozkładzik na trzy karty. Tak, nie i rada. W sensie co na plus, co na, na minus, co blokuje, co, na co zwrócić uwagę e, w nas, co może powodować, że właśnie są te obawy i nie ma tej odwagi. Oraz rada, czyli co zrobić, żeby odwaga była. Także Bartosz pyta, karty skaczą. Mam tutaj kamień, może go pokażę. Kamień, kamień stał na kartach przez dłuższy czas teraz. Jest to fluoryt albo ametyst prawdopodobnie. Myślę, że ten kamień mógł naenergetyzować dobrze te karty, ponieważ jest to kamień w ogóle Bartosza. Znaczy już jest mój, ale był Bartosza, znaleziony został przez Bartosza, więc myślę, że kamień podróżnik w kwestii wyjazdu za granicę może pomóc i dobrze naenergetyzował karty. Więc niech karty nam powiedzą samą prawdę i tylko prawdę. Tak nam dopomóż, kamieniu ametyście. Mój kot liże sznurek właśnie w tym momencie. Dobrze. Bartosz pyta o swoje plany wyjazdowe. Wyjazdowe plany za granicę i odwaga w realizacji tych planów. Tak, nie i rada. Dobrze, dwie z tych kart już mieliśmy. W sumie chyba wszystkie, ja już wszystkie miałam w rozkładach, ale okej. Na tak. Na tak, bardzo piękna karta, którą miała bodajże Weronika dzisiaj. E, karta ta jest, to jest karta przyjaźni, współpracy, radości, a połączenia, towarzyskości, e, tego typu wszystkie, wszystkie takie pozytywne, mm, takie companionship.
Ja jeszcze przeczytam, bo y, oczywiście zachęcam Was do oglądania wszystkich moich y, nagrań, ale domyślam się, że to może być trudne, więc nie będę odnosić do filmiku, y, gdzie wróżę z trójki pucharów. Więc przeczytam jeszcze raz to znaczenie w kontekście wróżby Bartosza. It's a bright sunny day. Three women are celebrating their friendship and spending time together as a united group. They are having fun playing with the three hoops that connect them and bind them together in their appreciation, honor and respect for one another. Each woman is unique, yet they all share common goals as a sense of camaraderie. Celebration, community, camaraderie, team spirit, friendship, synergy. Czyli tak jakby to, co może Ci zapewnić wyjazd za granicę, to ludzie, odnalezienie nowych ludzi, nawiązanie nowych znajomości, połączenia z nowymi ludźmi, e, otworzenie się bardziej na świat, na ludzi, na, na taką wspólnotę e, celebracji, radości i taki, takiego jakby bardzo, bardzo pozytywnego wydźwięku. Co na nie, co w blokadach? To jest karta, którą ktoś już też miał. Nie wiem, czy nie Weronika. <laughs> Też. E, I to jest z kolei karta... E, ojej. To jest z kolei karta mm, uwięzienia, tak naprawdę, mm, ale takiego, takiego pozornego uwięzienia, takiego mentalnego uwięzienia. Bo ten aniołek, który siedzi tutaj, on ma otwarte wyjście, on ma otwartą klatkę. On sobie może w każdej chwili wyfrunąć z tej klatki, ale nie widzi tego. Patrzy w dół. Patrzy w dół, nie widzi, że może odlecieć, że może wylecieć. To jest w, w nie, czyli w co na nie. Czyli ty możesz wyjechać za granicę w każdej chwili. Tak jakby to jesteś ty. Ty jesteś, ojej, ty jesteś tą osobą, jesteś towarzyski, jesteś um, wspólnotowy, nie wiem jak to powiedzieć, e, socja- społeczny, z, z tymi takimi wartościami pro do ludzi. Ale ty sam nie widzisz tego. Nie widzisz sam tego. Klatka jest otwarta. Klatka jest otwarta. To są twoje mentalne przekonania i twoje mentalne blokady, że nie. Rada to paź pucharów. Paź pucharów.
Taki paź pucharów. Zaraz będziemy czytać, co znaczy paź pucharów, bo nie mam pojęcia, co znaczy. Ale z tego, co zauważyłam tutaj, wyjmę te trzy karty naraz. W na tak mamy, to jest czwórka pucharów, tu mamy ósemka mieczy i tu mamy w radzie puchary znowu. Czyli mamy tak, puchary, miecze, puchary. Puchary to są emocje, to jest woda, to jest żywioł wody, to są emocje. Ludzie, właśnie ta wspólnota, em, empatia, compassion, to takie połączenie emocjonalne. Miecze to jest intelekt. Czyli na tak mamy emocje, na nie mamy blokady intelekt tylko i wyłącznie umysłowe. Tylko i wyłącznie w głowie masz to, że nie, że, nie, że, że się boisz, że chcesz wyjechać. W radzie mamy znowu puchary, czyli kieruj się tym. Kieruj się emocjami. Chcesz wyjechać? Wyjeżdżaj, poczuj i wyjeżdżaj. Bo mentalne przekonania cię trzymają. Ale przeczytajmy jeszcze Page of Cups. Page, czyli paź, giermek, nie Pentacles. Page of Cups. Page of Cups. Piękny, taki z rybką w filiżance. Taki rozmarzony, taki trochę, taki marzyciel trochę. The Page of Cups wears a dress with a floral, floral print. Her hair is floating like waves down her back. To może nad morze masz wyjechać. She sits in front of the sea, which represents emotions and feelings as well as intuition. The page holds a cup in her hand, out of which, surprisingly, a fish looks back at her. In this special moment, the girl and the fish seem to be sharing an intimate bond of, of friendship. The fish responds to her beauty. Dobra, wiem już, o co chodzi. The fish responds to her beauty and she takes delight, delight in the fish's cheerful, cheerful nature. Intuition and emotional connection, intimacy, bonding, togetherness, admiration. Czyli tak jakby po raz kolejny nam się tutaj potwierdza to, że na tym masz, na tym masz się skupiać i to masz wzmacniać, bo to nie jest tak, że ty tego nie masz i musisz nad tym popracować. Nie, ty to masz w sobie, tylko musisz to wzmacniać, żeby się poczuć pewniej i przekonać swój własny umysł ograniczony przekonaniami do tego, że to cię poprowadzi do tego wyjazdu. A tutaj w tej radzie mamy... Ona patrzy na filiżankę, nie wiem, pogrążyła się w zadumie i z tej filiżanki tak naprawdę pojawiła się, wyłoniła się ryba i patrzy na nią tak jakby, o co chodzi w ogóle, no surrealizm. Ale tak naprawdę To jest coś, czego się nie spodziewasz, że, że jakby nie spodziewasz się tego, że jest to połączenie. Tak jakby mniej, mniej, a tutaj jest taka, mniej pokładasz takiego jakiegoś zaufania, pewności w tym, że to połączenie jest i że na tym można budować przekonanie o wyjeździe i pewność tego, że nie wiem, że będzie okej, czy że właśnie odwagę i tak dalej. Nie do pomyślenia, a jednak ryba w filiżance. Więc podsumowując, słuchać emocji, trochę zluzować ograniczeń mentalnych, popracować nad ograniczeniami mentalnymi, które nie pozwalają ci widzieć i zaufać temu, że, że jest połączenie, że jest human-fish connection, <laughs> human-human connection. Szerokiej drogi.